Dzień dobry, witam wszystkich. Co my tutaj dzisiaj mamy? Audi A5, wersja cabrio z Hanau pod Frankfurtem. I tu pierwsza ciekawostka, bo transakcja jest sprzed roku, ale jeszcze do niedawna byliśmy święcie przekonani, że filmik z tego zakupu już dawno temu poszedł na naszym kanale, a dopiero kilka dni temu rozmowa z kolegą z firmy wyjaśniła, że co prawda materiał prawie powstał, ale przyszły inne auta, transakcje, weryfikacje. Zresztą sami pewnie wiecie, jak to często wygląda w pracy. Nowe tematy szybko przykrywają te stare. Audi A5, dwulitrowa benzyna, 245 koni, dwóch właścicieli, w tym pierwszy to Audi AG, a drugim był faktyczny użytkownik. Miało to w leasingu i oddał je w rozliczeniu po 4 latach i przebiegu 41 800 km. Naszym klientem był pan Sebastian z Lublina. I to ważne, bo klient zamówił dostawę auta pod stadion Motoru Lublin, no i jak zamówił, tak się stało. Z pierwszych informacji od sprzedawcy wynikało, że auto jest bezwypadkowe, nielakierowane ponownie i bardzo zadbane, zarówno pod względem technicznym, jak i wizualnym. A z naszych informacji po weryfikacji numeru nadwozia wyszło, że w 2020 roku auto miało niewielką szkodę, naprawiono w Audi i nie było to nic więcej ponad wymianę szyby czołowej. Zanim kupisz auto, sprawdź je tak jak my w autoDNA. www.autodna.pl. AutoDNA oferuje możliwość sprawdzenia historii pojazdu po numerze VIN. Z AutoDNA sprawdzić można m.in. historię wypadkową pojazdu, przeglądy, odczyty drogomierzy, przeznaczenie pojazdu, zweryfikować bazy skradzionych pojazdów czy odnaleźć archiwalne zdjęcia. Stare przysłowie mówi, że Polak jest mądry po szkodzie, a ty bądź mądrzejszy od niego po szkodzie, którą odnajdzie dla ciebie AutoDNA. To nie przestraszyło naszego klienta, więc pojechaliśmy na miejsce zweryfikować auto w Hanau. Cena zagłoszenia 43 975 euro. Cena ostateczna 43 975 euro, bo sprzedawca nie chciał zejść ani jedno euro w dół.
Mieliśmy zastrzeżenia do opon, ale sprzedawca nie zgodził się ich wymienić w cenie zakupu. No ale tutaj zadziałały standardy Audi, bo musicie wiedzieć, że przy zakupie używanego samochodu z salonu, gdy oferta objęta jest gwarancją, to auto za każdym razem trafia na serwis. Na marginesie, dlatego właśnie tyle czasu niemieckie salony potrzebują najczęściej na wydanie auta po zakupie i dlatego my o tym często mówimy. A5 poszła na serwis i tam najprawdopodobniej diagnosta nie chciał przepuścić auta na tych słabych oponach, więc salon kupił nowe. A nasz sprzedawca, i to jest właśnie zabawne, przedstawił to jako swój sukces, że niby on to wynegocjował z serwisem, przy czym wcześniej w ogóle nie chciał słyszeć o wymianie opon na nowe. Cała ta transakcja trwała około miesiąca, a nawet kilka dni więcej, bo wystartowaliśmy z Audi w ostatni dzień czerwca, na początku lipca była weryfikacja, potem chyba sprzedawca poszedł na urlop i ostatecznie w Lublinie Audi pojawiło się dopiero 5 sierpnia. To była sobota, tak jak dzisiaj. I sobota będzie za tydzień. I za tydzień nowy film. Zapraszamy.